Cześć! W dzisiejszym odcinku kilka słów o elektryce, czyli solar, jakiej mocy, jak został podłączony, czy to wszystko działa, jaki akumulator, plus dodatkowo do tego ta czarna rura, którą widzicie po mojej prawej, czyli zewnętrzny prysznic, z czego został zrobiony, czy działa, jak działa, wszystko w tym odcinku, także zapraszam do oglądania. Tak jak wspominałem w poprzednim filmiku, mieści się w tym prysznicu około 70 litrów wody. Wszystko zależy oczywiście od tego, w jakim stopniu uda nam się go napełnić. By musiał być samochód bardzo wypoziomowany, tak jak widzicie w tym momencie on idzie, troszeczkę skłania się ku przodowi i czasami bywa ciężko, naprawdę ciężko go napełnić do pełna lub wypoziomować z jednego powodu. Z tyłu jest lżejszy, zobaczcie na zawieszenie. Mimo iż tu jest cała zabudowa, wszystko szafki, to jednak silnik i wszystko inne z przodu bardzo go przeważa i zawsze jest on skierowany jakby w stronę, opada w stronę przodu samochodu. Cały prysznic wykonany jest z pomarańczowej rury kanalizacyjnej średnicy 160 mm. Jest on po prostu zasilikonowany na wszystkich łączeniach. Oczywiście tam, gdzie są uszczelki, czyli tak jak tutaj widzimy z przodu jest zaślepka akurat na uszczelce, ale z tyłu jest już sytuacja troszeczkę gorsza, ponieważ jest to zwykła zaślepka i tutaj została ona wklejona na klej silikonowy, ponieważ zwykły silikon po prostu nie wytrzymywał pod względem temperatury, ciśnienia, które się tam tworzy podczas podgrzewania tej wody i puszczało to wszystko, dlatego zerwałem to jeszcze raz, wyszlifowałem wszystko grubym papierem ściernym od środka, żeby były rysy i skleiłem to na silikon, na taki klej silikonowy marki Sika, także wszystko trzyma elegancko, jak najbardziej polecam. Mocowanie tego oto prysznica zrobione jest z takich opasek do przewodów klimatyzacyjnych. Są to opaski średnicy 150 mm. Oczywiście tutaj skręcane są na śruby. Te opaski są ocynkowane, także nie powinno się z nimi nic stać. Tutaj mają gumowe takie uszczelnienia, które elegancko pasują na tą rurę. Ja mam je akurat dospawane tutaj pod spodem do wywiercone otwory i wspawane to wszystko tutaj w bagażnik dachowy, żeby to było jak najbardziej stabilne, żeby nic się tutaj nie ruszało. W tym miejscu znajduje się podłączenie do wody oraz odpowietrznik, tak? Odpowietrznik musi być, ponieważ przy napełnianiu tego prysznica powstaje po prostu ciśnienie, powietrze, które jest tam w środku, nie ma gdzie uciec. Należy wówczas otworzyć jeden z tych zaworów, powietrze wylatuje, a tutaj podłączamy normalnie złączkę do szlaucha ogrodowego i tą wodę możemy sobie napompować, tak? Jedynym problemem tutaj jest to, że w trakcie nagrzewania się wody ciśnienie w rurze wzrasta. I tego jeszcze nie Nie opracowałem do końca, aczkolwiek muszę mieć tutaj odrobinkę otwarty ten zawór, żeby to ciśnienie uchodziło. Co również ma swój minus, bo woda w czasie jazdy potrafi się troszeczkę rozlać, szczególnie jeśli jedziemy z górki czy na wybojach. Całość zrobiona jest w ten sposób, że możemy tą rewizję całą odkręcić, aby zajrzeć do środka, wymyć to wszystko, zobaczyć, ile mamy wody, w jakim stanie tutaj wszystko jest w środku, co Wam pokażę w tym momencie, jak to wygląda po 2 miesiącach użytkowania, szczerze mówiąc. Tutaj jest to zamontowane dłużej, ale 2 miesiące powiedzmy użytkujemy sobie ten prysznic. Jak widzicie, jest tutaj woda, zbiera się też jakieś odrobinki kurzu się zbierają i powiem Wam, że woda ma temperaturkę bardzo przyjemną, taką temperaturę, w której mógłbym śmiało wziąć prysznic. Wyszło piękne słoneczko, mam już też podłączony tutaj prysznic. Pokażę Wam szybko, jak on działa, jakie ma ciśnienie. Tak, pamiętajcie, że to jest tylko grawitacja, ale w zupełności wystarcza. Można się śmiało w zupełności tym umyć bez większego problemu. Solarny zamontowany został na bagażniku dachowym, który już był wyposażeniem tego auta. Cały bagażnik dachowy został przeszlifowany, oczywiście pomalowany, tak żeby jak najdłużej wytrzymał. Do bagażnika również zostały dospawane wsporniki specjalnie na wymiar tego oto solara. Również całe okablowanie wychodzące z solara znajduje się pod solarem i wchodzi przez otwory wywiercone w dachu do wnętrza pojazdu. Pokażę Wam za chwilkę, jak zostało to zrobione, żeby te przejścia były jak najbardziej szczelne. W tym miejscu znajduje się przejście przewodów kablowych zarówno z solara, jak i z kamery oraz z dodatkowego oświetlenia. Przewody z solara idą tutaj w tym miejscu. Jest to przez takie specjalne przejście właśnie do solarów montowanych zazwyczaj na dachach, czyli na dachówce lub blachodachówce. Przewody idą w tak zwany dławik kablowy. Następnie przechodzą tutaj przez wywiercony otwór w dachu. Wszystko jest oczywiście zasilikonowane i tak jak tutaj widzicie, od dołu skręcone śrubami. Natomiast przewody od kamery, od dodatkowego oświetlenia są podłączone tylko i wyłącznie przechodzą tylko i wyłącznie przez dławiki kablowe, które są skręcane od spodu i od góry. Również jest to tutaj wszystko zasilikonowane, także jest jak najbardziej szczelne. Poza tym jest to tutaj dobre 2 cm wysokie, także nawet jeśli pada deszcz czy coś takiego, woda będzie nam tutaj stała, nie ma problemu, ta woda tu się nie dostanie do środka. Musiałby silikon puścić, co jest mało prawdopodobne. Za chwilę pokażę Wam też ten dławik, jak on wygląda.
To jest właśnie uniwersalny dławik kablowy, tak? Mają one różne rozmiary, różne średnice, także w zależności od tego, jakie macie przewody, kupujecie odpowiednią średnicę, na nich jest tutaj oznaczenie, tak? Dławik składa się z kilku podstawowych elementów, czyli tutaj nakrętki gumowej takiej uszczelki, którą po prostu przepuszczając przez dach dokręcacie i to uszczelnia jakby połączenie samego dławika z dachem. W środku również jest uszczelka gumowa, także poprzez włożenie przewodu odpowiedniej średnicy ta uszczelka się zaciska i ten dławik kablowy jest szczelny. Oczywiście występują różne rodzaje dławików, są dławiki metalowe, są dławiki plastikowe, pojedyncze, podwójne w różnych kolorach, także na pewno znajdziecie coś dla siebie. Tak jak wspominałem w poprzednim materiale, za całość ładowania akumulatorów oraz za pracę solarów odpowiada tutaj oto ten przetwornik. Podłączenie bardzo proste. Z tej strony podłączony solar plus minus, z tej strony plus minus akumulator i to tak naprawdę wszystko. Jest tu więcej opcji, takich jak można ustawić, kiedy ma jakby stąd płynąć sobie prąd. Ja nie mam tego w ogóle podłączone, także nie używam tego, wystarczy mi to, co tutaj jest. Cała instalacja, całe serce tutaj też systemu prowadzi pod siedzenie pasażera. Wszystko umieściłem pod jakby siedzeniem pasażera, żeby zaoszczędzić miejsce, oraz z przodu, tak jak widzicie, z przodu jest zamontowana przetwornica. Jest to według mnie dobry sposób, ponieważ ma ona dobre chłodzenie, cały czas mamy ją pod kontrolą, nie przeszkadza ona wbrew pozorom, także nic tu się o nią nie zawadza ani niczego takiego i tak jak mówię, najważniejsze to, żeby to wszystko widzieć. To jest praktycznie jedyne gniazdko na 230 V, no jest to główne gniazdko, z niego idzie prąd na cały kamper. Nie chciałem rozprowadzać osobnej tam instalacji, żeby po prostu nie komplikować tego wszystkiego, żeby mieć jak najmniej rzeczy do sprawdzenia, tak? Tutaj odpinając sobie tą pokrywę, ściągając ją, mamy dostęp do akumulatora. Tak jak widzicie, jest tutaj bezpiecznik. On sobie idzie tutaj z przetwornicy, idzie sobie właśnie prąd do tego bezpiecznika, dopiero z tego bezpiecznika idzie prąd na gniazdko. Tu jest również zamontowany akumulator i tutaj całe są wnętrzności do hebla. Akumulator jest 115 kWh, taki morski akumulator kupiony w tym roku 2 miesiące temu. Przetwornica Przetwornica jest, już nawet nie pamiętam, widzicie, 400-watowa moc ciągła i na moje potrzeby ona w zupełności wystarcza, ale to opowiem Wam wszystko za chwilkę. Jeszcze kilka słów o przetwornicy i sterowniku. Uważam, że są to dwie rzeczy naprawdę, na których nie warto oszczędzać i warto zainwestować w droższą przetwornicę. Tą przetwornicę, którą miałem, jest podobnej mocy do tej, co używam obecnie. Jej minus jest taki, że ma ona ten sinus modyfikowany. To widać przy działaniu lodówki. Ta, którą obecnie posiadam, ma pełny sinus, taki oryginalny, także szukajcie takiej. Druga rzecz, ta przetwornica nie ma auto restartu, czyli z chwilą, kiedy moc akumulatora spada, ta przetwornica się wyłącza i trzeba ją zrestartować samemu. Przetwornica, którą mam obecnie, ona się sama restartuje, także to jest super. I jedna z ważniejszych rzeczy, przetwornica, którą teraz posiadam, ma tak zwany miękki start, czyli ona dozuje nam napięcie, tak? Nie jest tak, że podłączymy żarówkę na przykład 100 W i to od razu jest 100 W, tylko się zmniejsza od 0 do 100 W i to jest ten tak zwany miękki start. Także bardzo fajnie, bardzo fajnie dla akumulatora, że nie ma takiego mocnego strzału, tylko powoli, powoli startuje, przez co też jeśli akumulator ma mniej mocy, nie ma od razu takiego mega dużego spadku napięcia na akumulatorze i ta przetwornica się nie wyłączy, bo wykryje za duży spadek napięcia, tak? Kolejna rzecz jest to, ten nasz regulator cały do ładowania. No na początku używałem tego, słuchajcie, on nie był zły, ale bardzo się nagrzewał, tak? Tu no, trzeba jednak z tym uważać. To bezpieczeństwo jest ważne, zostawiamy tego kampera, tu się wszystko ładuje. Bardzo się nagrzewał, mało funkcji, także polecam zainwestować w coś lepszego. To nie są duże pieniądze, a na tym naprawdę zyskacie, będziecie bezpieczniejsi i zwłaszcza przetwornice. Tak jak widzicie, ja kupiłem dwa razy, zapłaciłem dwa razy zamiast od razu kupić porządnie raz. Jeśli byście chcieli wiedzieć, ile to wszystko kosztowało w ogóle przeróbka tego kampera, dajcie znać w komentarzach, zrobimy osobno o tym filmik. Wracając do solara, mam do niego tak naprawdę podpięte tylko lodówkę. Zobaczcie, jest akumulator naładowany w 100%. Zobaczcie, co się stanie, jak spadnie jego procent i stopień naładowania, jak tylko uruchomię lodówkę. Ok, włączyłem przetwornicę, tak jak słychać. Zobaczcie, jak mocno spada napięcie na akumulatorze, który jest w pełni naładowany.
Widzimy, solar również zaczął ładować od razu po uruchomieniu lodóweczki. Ładuje 0,1-0,2 ampery, czyli jakieś 60 W w tym momencie. Przypomnę, solar jest 330 W. Maksymalnie ile widziałem, żeby ładował, to było 0, to było, przepraszam, 8 amperów, czyli jakieś 240 watów. Nie jest to, myślę, super ekstra wynik, ponieważ wydawało mi się, że będzie bardziej w granicach 300 watów wyciągał niż tam 240. Jak widzimy, akumulator już ma 78% tylko naładowania. Cóż, miałem wam powiedzieć, czy ten solar wystarcza. Więc jeśli jest słoneczny dzień, bardzo słoneczny, stoicie w pełnym słońcu praktycznie cały dzień, to on wystarczy. Ja w źródłach energii mam tutaj tylko i wyłącznie tak naprawdę lodówkę. Lodówkę małą, która bierze około 45 W i pamiętajcie, ona nie chodzi cały czas, tylko od czasu do czasu i to nie wystarcza. Mam 115 Ah akumulator, który nie wystarcza, gdy jest pochmurny dzień, gdy stoimy gdzieś w lesie, w zacienionym miejscu. Absolutnie to nie wystarcza i no, po jednym dniu to już przestaje po prostu działać, tak? Już na wieczór nie ma po prostu powera w tym akumulatorze. Tak jak widzicie, tutaj cały czas napięcie spada. 13 już mamy tylko volt, nie? Także akumulator jest nowy, przypomnę, akumulator jest nówka, solar też jest nowy, tak? To wszystko jest w tym roku kupione, tak? Także albo jeszcze jeden akumulator, mój cel to jest albo jeszcze jeden akumulator, bo miałem przetestowany jeszcze podpięty dodatkowo 100 amperogodzinny akumulator i faktycznie wtedy to dłużej wytrzymywało, ale docelowo chcę zrobić ładowanie z alternatora, które będzie również doładowywać ten akumulator w czasie jazdy, tak? Ponieważ my dużo się poruszamy akurat, nocujemy na dziko, więcej jeździmy niż siedzimy w miejscu, także to jest maksymalnie dzień, dwa, jak jesteśmy w jednym miejscu i uciekamy dalej i to ma jak najbardziej sens i prawo bytu, z tego zrobimy filmik. Pokażę Wam, jak to zamontować, bo będę to robił pierwszy raz. Słuchajcie, tutaj ja wszystko robiłem pierwszy raz. Pierwszy raz robiłem, podłączałem solary, pierwszy raz się bawiłem elektryką, hydrauliką, wszystkim innym. Także jeśli myślicie, że nie dacie rady, dacie radę. Nie przejmujcie się tym. Dacie radę metodą prób i błędów, piszcie, pytajcie. To nie jest nic trudnego. Wszystko jest tak naprawdę plug and play. Tu, tak jak tu widzicie, tu jest podłączenie plus minus z solara, plus minus z akumulatora i to wszystko działa. To samo jest na przetwornicy, to samo jest wszędzie indziej. Tu nie ma nic skomplikowanego. Nie bójcie się tego, róbcie, bo naprawdę powiem wam, to jest nasz pierwszy rok. Też w kamperze długo to trwało, zanim się ogarnęliśmy, żeby to wszystko zrobić, ale polecamy jak najbardziej, mega przygoda, także jak najbardziej polecam. W przyszłym filmiku prawdopodobnie pokażę wam łóżko, jak jest rozwiązane, ponieważ no tak jak mówię, my tu śpimy w 4 osoby, jest łóżko dla dzieci rozkładane, jest łóżko dla nas rozkładane, ten bus jest mały, także Jak najbardziej zapraszam do subskrybowania, komentowania. Jeśli macie jakieś pytania, z chęcią odpowiem. Dzięki za poświęcony czas. Trzymajcie się. Cześć.